But in those days following that distress, the sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars will fall from the sky, and the heavenly bodies will be shaken. At that time, people will see the Son of Man coming in clouds with great power and glory. And he will send his angels and gather his elect from the four winds, from the ends of the earth to the ends of the heavens. Now learn this lesson from the fig tree. As soon as its twigs get tender and its leaves come out, you know that summer is near. Even so, when you see these things happening, you know that it is near, right at the door. Truly, I tell you, this generation will certainly not pass away until all these things have happened. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. But about that day or hour no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Be on guard. Be alert. You do not know when that time will come. It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with their assigned task, and tells the one at the door to keep watch. Therefore keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the rooster crows or at dawn. If he comes suddenly, do not let him find you sleeping. What I say to you, I say to everyone. Watch.
Drodzy w Chrystusie Panu, bracia i siostry, co niedzielę w naszych modlitwach wyznajemy, że oczekujemy przyjścia Chrystusa w chwale, który przyjdzie, aby sądzić żywych i umarłych. W codziennych naszych modlitwach prosimy: przyjdź królestwo Twoje, co znaczy, że prosimy, aby przyjście Chrystusa nastąpiło jak najszybciej. Ale czy naprawdę tego chcemy? Mam wrażenie, że w ustach niektórych chrześcijan ta prośba jest zwykłym kłamstwem. Czy w głębi twojego serca naprawdę chcesz, aby to przyjście nastąpiło jak najszybciej?
Zastanawiałem się nad tą obawą, która jest w nas, i doszedłem do wniosku, że wynika ona z bardzo prostego faktu. W naszej relacji z Bogiem przeważa strach, a nie miłość. W naszym kulcie czynimy wiele dobrych rzeczy, ponieważ boimy się kary za popełnione grzechy. A Jezus pragnie od nas relacji miłości i zaufania. Miłości pragnę, a nie krwawej ofiary. Poznania Boga bardziej niż całopaleń, powiedział Bóg przez proroka Ozeasza. Czy zrozumiałeś, czego tak naprawdę oczekuje od ciebie Pan Bóg? Drodzy bracia i siostry, czas dwudziestego wieku był czasem wielu złych doświadczeń. Wystarczy wspomnieć niezliczoną ilość konfliktów zbrojnych, które pochłonęły ponad sto milionów ludzkich istnień. To również czas wielu klęsk żywiołowych. Lecz i w dwudziestym pierwszym wieku sytuacja niewiele się zmieniła. Nie ma dnia, aby dzienniki informacyjne nie przynosiły złych wieści. Podziały w społeczeństwie, podziały w rodzinach, wojny, kataklizmy, zarazy czy pandemia COVID dziewiętnaście. To są wszystko te znaki, które przypominają nam o powtórnym przyjściu Jezusa. Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszej Ewangelii Jezus poucza nas, że mamy być przygotowani na tego typu sytuacje. Zapowiedzi o wszystkich tych wydarzeniach mają się wypełnić, ale nie zaraz nastąpi koniec. Następnie przyjdzie Jezus, aby dopełnić obietnicę naszego zbawienia. Jak mamy się przygotować na przyjście Jezusa? Mówi nam o tym Jezus. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. W innym miejscu dopowie: A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Zaś święty Paweł w jednym ze swoich listów napomina nas: zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Drodzy bracia i siostry, nasze zbawienie nie zależy od pieniędzy, pozycji społecznej, wykształcenia, zdolności czy intelektu. Jest ono darem, które nam wysłużył Jezus Chrystus na drzewie krzyża. I z tym darem mamy współpracować poprzez modlitwę i dobre uczynki. Drodzy bracia i siostry, i na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nasze coniedzielne spotkanie z Jezusem w Eucharystii jest zapowiedzią spotkania z Nim w wieczności. Oczekujemy spotkania z Jezusem w wierze, w miłości i zaufaniu. Spotkania, które nigdy się nie skończy. Powiedz Jezusowi, że pragniesz doświadczyć Jego miłości. Poproś Jezusa, aby przymnożył ci wiary, nadzieję i miłości, które są niezbędne w naszej drodze do domu Ojca. On, Jezus, Syn Boga żywego, przychodzi, aby nas zbawić. To On, Jezus Chrystus, jest naszym zbawieniem. Niech Bóg obdarzy cię swoim pokojem. Amen.
Come to the table of mercy, prepared with the wine and the bread. All who are hungry and thirsty, come and your souls will be fed. Come at the Lord's invitation, receive from his nail-scarred hand. Eat of the bread of salvation, drink of the blood of the Lamb.
Come to the table of mercy, prepared with the wine and the bread. All who are hungry and thirsty, come and your souls will be fed. Come at the Lord's invitation, receive from his nail-scarred hand. Eat of the bread of salvation, drink of the blood of the Lamb. Come at the Lord's invitation, receive from his nail-scarred hand. Eat of the bread of salvation, drink of the blood of the Lamb. Drink of the blood of the Lamb. Drink of the blood of the Lamb.